No, dzień dobry. No, już nie pada śnieg, ale ile nawaliło. Właśnie będę jadł. Ta godzina to zjeść. A właśnie widziałem, jak się wypowiada znów ten jebak nieboży z Choroszczy. Ja nie wiem, co wy macie, wy żadnych panienc sobie nie macie? To czym ty się ogółem zajmujesz? Może ty jesteś ten, homo nie wiadomo. To są właśnie okrutni ludzie. Temu w tym, w tym roku to chyba z dziesięć lat takiej zimy nie było. No ja nie pamiętam kiedy.
A mam jeszcze mleko tu, płatki mam kukurydziane z odżywką. O, żeby mięśnie. Może jak Krzysztof tak mówił, że pięć centymetrów, to może jak będę jadł odżywkę, to może urośnie jeszcze. Bo to mięśnie rosną, twardnieją. To może urośnie i stwardnieje, bardziej będzie twardniejszy. O. No, rozpaliłem. O czwartej w piecu. Dobrze właśnie mówił mój przyjaciel informatyk, że powinien właśnie, to jest napisane, ale ogółem wcześniej powinieneś lajt robić, wtedy byś nazbierał na dom chyba. Tak jak szwagry. No jeden z szwagrów, ich pozdrawiam serdecznie. No jeden z nich to nagrywali, nagrywali, to po prostu jeden z nich to ułem willę pobudował. No to to widzicie, cholera jasna.
Trzeba dla mnie kiełbasy przynieść i ugotować.
No tam masz na górze kurczaka gotuj. Bo tu na dole jeszcze mój kurczak jest. W lodówce, na zamrażniku. Łódko kurczaka. Choć ciepła woda będzie. W zamrażniku twoje łódko jest. Weź zobacz i otwórz. Zobacz, co tam się dzieje.
Co mówisz?
W zamrażniku twoje łódko tam jest. Ile ty tam naładował?
No.
No, właśnie, no. <laughs> Kurwa, jak wieśniak. No, no to no. To jest męczące. Też nie dziwię się niektórym, którzy po prostu w jakiś sposób też zaczęli nagrywać, zarabiać jakieś pieniądze, że ogółem to jest, że Są tacy, o wykop, nie wykop, różne dranie, którzy po prostu zazdroszczą w jakiś sposób. Ale bardzo dziękuję, mam już jedenaście tysięcy subskrypcji przekroczyłem. Po lajcie chyba wczoraj do góry, a ten lajt to jest na kanale. Można znaleźć.
Już kurwa.
On nagrywała całe te, o, o, kocha. Ja też mogę gadać głupoty, że kocha. Jak się kogoś kocha, to trzeba się pokochać. Wtedy się można powiedzieć, że ogółem jesteśmy tyle czasu razem, to się ogółem pokochaliśmy się, kochamy się, my się ogółem kochamy i dbamy o siebie i ogółem nie powinno być takiego czegoś, żeby się ogółem w taki, so, w taki sposób traktować człowieka. Ja psychologii nie skończyłem, ale lubię powiedzieć nieraz krótko. Nie przyciągać wełny. To się nie dziwię. Opowiadałaś, no dziesięć lat temu. To ja takie rzeczy nie mówię.
Dobrze, mój kanał, ten nowy, to zarabia. To sami widzicie, jak ja ogółem sam normalnie, spokojnie się nagrywa. Temu mi przydałoby się tak samo jak robią szwagry. No. Co, oni kłócą się? Nagrywają. Też z pewnymi rzeczami się ogółem nie zgadzają, ale ogółem nie ma takiego czegoś. Tak jak tutaj ogółem dzieje się. O, właśnie. O, szwagier ma, o, Zośka też nagrywa. Nieraz. O, i ciekawe są. Też bardzo dużo mają ludzi, którzy oglądają. No i też w domu nagrywają. No ja nieraz nagrywam, jak mam okazję gdzieś. No miałem w tamtym... O. No i zjadłem. Dla Boga mogę podziękować za dar Boży, jak to się mówi. I tak to jest właśnie. I ogółem, co mogę powiedzieć.
Że to tak się może ogółem skończyć. Taka ogółem. No i ogółem mogę powiedzieć to, że no mamy następny dzień, który jest do końca jeszcze nie wyjaśniony, jak to ogółem będzie dalej to toczyło się. I na ten temat to właśnie chciałem. Mamy wtorek, a już nie powiem czas na worek. Bo to było stare. Stare nie jare. I tak to jest właśnie. No mamy godzinę. No dziewiąta, dziewiąta, siódma, osiem. I tak to jest właśnie. No każdy ogółem. To też jest w jakiś sposób moja praca, że ogółem nagrywam filmy, pokazuję. Tak samo lajty, tak samo jak te filmy. Też ogółem zbieram te filmy, a tamte ogółem szkoda, bo niektóre były, były pokazywane i Kraków, i Kraków, Starówka, inne po prostu. A poszły do kosza, jak to się mówi. Zgadali się wykop i ogółem, a to ogółem pokazuje, że a ktoś, o, jakieś, jakieś lasy, parki, nie wiadomo, jakieś To trzeba kamerę wziąć i pokazać trzy worki. O, jeden worek na werandzie tam jest. Butelki, nie butelki różne się wrzuca i kładzie się ogółem koło śmietnika, a w środę zabierają śmieci, to po prostu wywożą te śmiecie, a nie po prostu wygromadzicie nie wiadomo gdzie, a później trzeba na kogoś zwalić to, bo to inaczej nie ma. Niech ktoś, niech ktoś gada głupoty, żeby komuś zaszkodzić. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I czekajcie na lepsze, gorsze wiadomości. Całe te ogółem.